Witam serdecznie w pierwszy weekend 2020 roku. Piotr z tej strony się kłania. Dzień dobry, dobry wieczór dla widzów, słuchaczy, czytelników Forex Clubu. Pierwszy weekend 2020 roku, w związku z czym tak jeszcze delikatnie, tak? No, wiadomo, że jeszcze jest szansa, że gdzieś tam bąbelki nam szumią w głowie, w związku z czym bez jakichś takich fajerwerków spojrzymy sobie na kwestie związane z rezerwą federalną i kwestią związaną z tym, że część głosujących odchodzi, część pojawiają się nowi głosujący. Jak to może wyglądać z perspektywy sytuacji, jeśli chodzi o gołębie i jastrzębie? Kto w jakim obozie ma szansę się znaleźć. Generalnie rzecz biorąc, jeśli chodzi o to, kto pojawi się, kto będzie mógł głosować w 2020 roku i jakich poglądów możemy się spodziewać, no to spojrzymy sobie już teraz w tej chwili. Zaczniemy od Kashkariego. Ok. No i tutaj te -2 przy jego nazwisku od razu mówi nam, że warto śledzić jego wystąpienia, bo generalnie rzecz biorąc w ramach tej tabeli, która jest przygotowana przez Bloomberga, jest on typowany na gołębia, tak? Czyli generalnie rzecz biorąc Neel Kashkari z oddziału Fed w Minneapolis <clears throat> jako gołąb, tak? Generalnie rzecz biorąc, w związku z czym jego wystąpienia ogólnie mają szansę być traktowane jako negatywne dla dolara, w związku z czym, gdyby za którymś razem zdarzyło mu się wystąpienie pozytywne, trochę bardziej jastrzębie, no to warto zwrócić na to uwagę, tak? On był jednym, pomimo tego, że jeśli dobrze pamiętam, on nie był głosującym, to faworyzował cięcie stóp procentowych w 2019 roku. I jest takim typowym gołębiem, jeśli chodzi o te zmiany, które w chwili obecnej mają miejsce, jeśli chodzi o rezerwę federalną. Robert Kaplan z Kolejny nowy pojawiający się tutaj, jeśli chodzi o rezerwę federalną i o prawo głosu w 2020 roku, widzimy 0, czyli generalnie jego podejście jest neutralne. <laughs> Jeśli chcemy użyć tutaj, chcemy być odrobinę złośliwi, to pewnie gdzieś tam jak chorągiewka na wietrze, w zależności od tego, co będzie potrzebne, tak? Z Filadelfii Patrick Harker, odrobinę jastrzębio nastawiony przedstawiciel Fedu, tylko odrobinę, ok, bo tylko plus jeden, ok. Loretta Mester z Cleveland +1, również odrobinę w tej kwestii takiej lekko projastrzębiej, ale widzimy, że w ramach tych, którzy pojawili się, mamy Kashkariego, który taki będzie typowym gołębiem. Mamy Kaplana neutralnego i takich lekko projastrzębich Harkera i Mester, tak? To, co jest istotne z tego punktu widzenia, to jest kwestia tego, kogo zastąpili, tak? I zastąpili szefa Fed z Kansas City, Esther George, szefa bostońskiego oddziału Fed Erika Rosengrena. Tych dwóch było bardzo, bardzo jastrzębich, jeśli chodzi o Fed. Co prawda Rosengren w tabeli Bloomberga jest +1, a natomiast generalnie rzecz biorąc, jeśli tu byłoby +2, nic by się tutaj nie zdarzyło. Widzimy, że z perspektywy dolara na 2020 rok, a musimy pamiętać, że to jest rok związany z wyborami, jeśli chodzi o prezydenturę. Trochę <laughs> idziemy w tą łagodną stronę, jeśli chodzi o Fed, to niekoniecznie musi wspomagać dolara. A przypominam, że prezydent Trump jest orędownikiem słabszego dolara. Well, coś wam się spina, jakieś kropki wam się łączą? Być może, być może. Trochę w tej układance nie pasuje kwestia największego chyba gołębia, jeśli chodzi o Fed, to Bullard, tak, który również nie będzie miał prawa głosu. Charles Evans z Chicago również nie będzie tutaj głosował. To, o czym warto pamiętać, jeśli chodzi o zmiany, to kwestie związane z tym, że zawsze, zawsze, znaczy inaczej, nie podlega zmianom szef, jeśli chodzi o nowojorski oddział Rezerwy Federalnej, w tym wypadku John Williams, of course, Jerome Powell, right? <laughs> Także zapowiada się bardzo, bardzo ciekawie, jeśli chodzi o Rezerwę Federalną. Dlaczego robimy sobie spotkanie związane z tą kwestią? A mianowicie myślę, że sporo będzie w tym roku zależało od tego, czy ci, którzy traktowani są przez rynek jako gołębie, dadzą dolarowi takiego kopa za przeproszeniem, tak? Czyli gdzieś przejdą na tą ciemną stronę mocy, tak? Zamiast bycia gołębiem będą jastrzębiami. Czy ci, którzy są po tej ciemnej stronie mocy z perspektywy prezydenta Trumpa, czyli jastrzębie, czy ewentualnie oni w swoich wypowiedziach będzie się jakiś tam w którymś momencie pojawi gołębi ton. Jedna ze strategii, o której warto pamiętać, a przypominam, że już za chwilę kolejne spotkanie Rezerwy Federalnej i kwestia decyzji, jeśli chodzi o stopy procentowe. Jeśli pamiętacie projekcję z ostatniego posiedzenia Rezerwy Federalnej, tutaj nie spodziewamy się specjalnych zmian, tak? Ale właśnie poszczególne wystąpienia mogą mieć tutaj wpływ na to, jak ten dolar będzie wyglądał. Tyle ode mnie, nie dajcie się złapać w pułapkę. Ten pierwszy weekend taki lekko przedłużony, a gdzieś tam mamy szansę, żeby te bąbelki po fajerwerkach noworocznych nam wyparowały, a w pełni przygotowani z naładowanymi bateriami, żebyśmy mogli przystąpić do działań. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć.